Powiedziałem przyszły gospodarz gminy.
Mieliśmy debatę dzisiaj, to środa czy czwartek? Środa. Wczoraj mieliśmy debatę w radio i w telewizji z prezydentem i tam ta sprawa została też poruszona i prezydent niestety no jest oporny co do tej przeprawy. Mówi, że Wisłoka jest poza granicami Mielca i on się w to nie będzie wtrącał. Ja mam odwrotne zdanie, że ten most jest potrzebny nie tylko dla was tutaj, mieszkańców, ale też jest bardzo potrzebny dla mieszkańców Mielca. I nie kładka, jak prezydent mówi, że zrobić kładkę dla samochodów osobowych, a równocześnie mówi, że wyprowadzi ruch ciężarowy z miasta. No, jeśli będzie kładka gdzieś tam dalej dla samochodów osobowych, to te ciężarówki dalej będą jechać przez miasto, więc to jest taki brak logiki. Ponieważ oni się ciągle nie mogli dogadać ze starostą, bo walczą o to, który jest ważniejszy, więc po prostu to nie ma sensu żadnego. Trzeba po prostu współpracować i z starostą, i z wójtami. Jeśli Józef będzie tutaj, myślę, że szybko, szybko pan Piątek, przepraszam, że sobie tak pozwalam, ale znamy się trochę, więc myślę, że będzie mi o wiele łatwiej, jeśli oczywiście zostanę tym prezydentem w Mielcu. I nie będę mówił, że to jest nie miasta sprawa, to jest miasta sprawa. To jest problem miasta i też...
Dlatego zadałem pytanie wspólne, jaką strategię panowie przyjmiecie, bo nie ulega wątpliwości, że to musi być wspólnymi siłami zrobione.
Ale to wiem po prostu, ponieważ tak jak i Państwo tu pewnie w waszej gminie nie ma strategii, tak i Mielec nie ma tej strategii, nie ma tego widzenia, jak to miasto ma wyglądać za lat 30, 20 czy nawet 40. Nie ma takiego spojrzenia i taki trud sobie trzeba zadać, wykonać prace studyjne i po prostu gdzieś ten most ulokować. Problem z czasem, jeśli to będzie ten problem odkładany, będzie coraz trudniejszy później, ponieważ te wolne przestrzenie, które są jeszcze gdzieś tam, zabudowują się.
Będą się zabudowują
No i później będą kolejne koszty, kolejny problem po prostu, bo gorycz jest niesamowita, gdy ktoś wybuduje sobie nowy dom i ktoś przychodzi po 2, 3 latach i mówi: słuchaj gościu, musisz się przenieść stąd, nie? A wiemy ile... Jak ktoś...
Jeśli jeszcze mogę, to ja bym chciał zauważyć, że na pewno panów kontrkandydaci też pięknie i gładko są nam w stanie wytłumaczyć, że to jest szalenie potrzebne. Ta przeprawa...
Nie, prezydent mówi, że jest niepotrzebny.
No wie pan, gdyby prezydent, mówi pan o panu Chodorowskim, tak?
Tak, tak.
Gdyby prezydent Chodorowski publicznie mówił, że ta przeprawa jest niepotrzebna, to raczej chyba by...
To by z panem przegrał.
Na pewno by przegrał. Na pewno by przegrał, tak.
Panie pośle, jest jeszcze te 2 dni kampanii czy 3, to trzeba po prostu ten punkt głośno nagłośnić.
On nie ma tej odwagi powiedzieć głośno.
Tylko chodzi o
Tą różnicę.
No tak, ale wy nie głosujecie, także.
konkluzję, bo tutaj kolega zapytał o program, prawda?
Ale w Mielcu też tutaj przyjeżdżają, mają działki na wsi.
Kolega zapytał jakby o program. Ja słyszę o tej rzeczywiście deklaracji, że to jest potrzebne i to wszyscy wiemy, tylko Ale jakiś ten program, co tak faktycznie, żebyśmy zrozumieli, co jesteście panowie w stanie zrobić.
Znaczy, słuchajcie, most i ta przeprawa druga, no to łączy się oczywiście z budowaniem jeszcze dużych odcinków dróg, to jest duży wydatek i nie jest to do udźwignięcia ani przez miasto, ani przez waszą gminę, nawet gdyby to nastąpiła jakaś taka współpraca. Ja uważam, że powinniśmy, ryzykując w pewnym sensie, przygotować dokumentację po prostu i mieć gotową dokumentację. To, co pan poseł Poręba mówił, że w tej chwili jest wykorzystane tylko 12% środków unijnych. I sądzę, że jak jeszcze jeden rok tak to będzie w takim tempie, to przyjdzie taki moment, że ci w Warszawie goście, którzy zabrali wam tu projekty przeciwpowodziowe, bo zabrali w pierwszym roku, jak ta władza powstała obecna, to będą prosić, kto ma dokumentację, bo mamy pieniądze po prostu, żeby je wykorzystać. Bo to będzie straszny wstyd dla Polski, jeśli te pieniądze zostaną zwrócone do Unii i myślę, że już nikt po raz drugi ich nie wybierze, bo to będzie naprawdę katastrofa.
Czyli jest dobra wola i budżet na to, żeby te projekty wykonać?
Jeśli to nie są pieniądze aż takie, żeby tego projektów nie wykonać. To nie są aż tak znaczące pieniądze. Bo to jest, jeśli to jest nawet milion czy dwa, to po prostu ja tak się zastanawiałem nad tym, jak to zrobić. Myślę, najrozsądniejsze, najsprawiedliwsze będzie to, jeśli udział procentowy w tym przedsięwzięciu będzie w stosunku do mieszkańców. W gminie Mielec jest tyle tysięcy, w Mielcu jest tyle, czy procentowo. Przynajmniej jakbym był na konwencie wójtów, taką propozycję bym złożył.
Ale
Nie porówno, tylko po prostu miasto jest większe.
panie pośle, ale o strefie pan zapomniał jeszcze. Bo przyczyną bezpośrednią tego problemu to jest strefa. Pan Chodorowski i pan Błędowski nie przewidzieli takiej historii, że zakorkują miasto.
No tak, ale
W tym powinno partycypować firmy, które są w strefie. I trzeba było od tego zacząć.
jeśli przedsiębiorca to mówi, to mnie to powala. Ja sobie nie wyobrażam, że idę do przedsiębiorcy i słuchajcie, złóżcie się na most. Nie wyobrażam sobie. On przyszedł tutaj, założył firmę, dał zatrudnienie, podobno słabo płacą.
A no to nie, no to jest argument na przykład mówi.
Ale miasto z tego i tak ma korzyści, więc powinno tym bardziej partycypować w kosztach tej przeprawy, bo faktycznie do tej strefy.
Dostał ulgi na 20 lat.
Znaczy, to nie ma przełożenia, to byłaby tylko jakaś dobra wola z ich strony, ale...
No nie, ale...
Byłem radnym. Widzieliśmy taką potrzebę budowy tego mostu drugiego. Zresztą tutaj jeszcze Fryderyk jak zaczynał, to też jako radny powiatowy i to wspólnie żeśmy nawet do wieloletniego planu inwestycyjnego zgłosili taką przeprawę mostową drugą. Później była taka sytuacja, że w budżecie, kiedy trwały prace nad budżetem na 2009 zdaje się rok, w Komisji Infrastruktury wrzuciliśmy taką poprawkę, wykorzystaliśmy moment, że nas radnych było więcej wtedy, bo nie wszyscy przyszli członkowie komisji, a więc widząc, że mamy przewagę, więc zgłosiliśmy taką poprawkę, żeby zabezpieczyć 400 tysięcy na opracowanie koncepcji na budowę tego drugiego mostu na Wisłoce. I stało się później tak, że no bo najpierw, żeby w ogóle rozpocząć pracę nad projektem takiego mostu, trzeba mieć koncepcję, trzeba wiedzieć, jak taki most, gdzie ma być, jak ma wyglądać i tak dalej. Więc później Wraz z upływem czasu, kiedy przyszło do realizacji tego budżetu, no, otrzymaliśmy taką informację, że ze strony starostwa, że ten most nie będzie, że ta koncepcja nie może być opracowana, ponieważ byłoby to niezgodne tutaj z prawem, bo starosta nie jest jak gdyby tutaj nie może, starosta nie może opracować takiej koncepcji, ponieważ nie może tego realizować później takiej inwestycji, bo to jest poza kompetencją starostwa. Że trzeba szukać jak gdyby szerszego porozumienia ponad powiatem, czy gdzieś może jakieś dotacje rządowe, zrobić porozumienie z marszałkiem województwa, jeszcze z prezydentem miasta, jeszcze z gminami, żeby to wspólnie po prostu realizować, bo powiat nie jest w stanie udźwignąć takiej inwestycji. W związku z tym wycofano tą poprawkę, znaczy uchwalono poprawkę, gdzie wycofano ten nasz wniosek. I po prostu on upadł. Doszło do tego, że jak było głosowanie nad udzieleniem absolutorium dla starosty z wykonania budżetu za rok bodajże 2000, bo to było chyba w 2009 roku, myśmy takiego absolutorium nie udzielili, właśnie między innymi z tego powodu, że ta koncepcja nie została opracowana, że te pieniądze zostały zabrane. W tej kadencji będziemy dalej tego pilnować, będziemy ciągle po prostu ten temat drążyć. Tutaj jest nas tutaj na razie trzech, ale w sumie nas jest 8. Myślę, że jeszcze no, paru radnych uda się namówić, żeby no, cały czas po prostu ten temat pilotować. Tutaj kolega Fryderyk jako radny wojewódzki na pewno też będzie po naszej stronie i pan poseł także, jako później przyszły prezydent, także będzie zainteresowany, żeby tą drugą przeprawę tutaj, żebyśmy wspólnie tą przeprawę mieli, bo ona jest w interesie i Mielca, i Woli Mieleckiej, i całego powiatu.
Ja jeszcze. Ja jestem radnym powiatowym, ale z gminy Wadowice Górne i Radomyśl Wielki. Z gmin, które akurat naturalnie nie mają innego dojścia, tylko muszą przez ten most jechać. I tak chciałem wam powiedzieć, że byłem też wcześniej radnym powiatowym, że nie braknie determinacji nas tutaj radnych powiatowych, żeby to zdecydowanie o to powalczyć. Tak się składa, że ja też w stronę Wadowic Górnych, Radomyśla często jeżdżę i widzę, jaka jest sytuacja i no niedawno dopiero się Rada ukonstytuowała, jest wybrany starosta i tak dalej, ale na następnej sesji, a sesja będzie w przyszłym tygodniu, pierwszą rzeczą, jaką będziemy, o co będziemy walczyć, to właśnie będzie sprawa drugiego mostu. Bo to jest sprawa nie tylko już tej strony, ale w ogóle rozwoju miasta Mielca, bo to jest poroniony pomysł, żeby puścić cały ruch przez Mielec, przez centrum i no, można jeszcze wiele innych rozwiązań zrobić, niekoniecznie. A jeszcze tutaj, z jakiej racji jestem tutaj Bo znam pana Józefa Piątka też wiele lat. Przez 10 lat byłem pracownikiem Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Jestem pracownikiem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i też, jeśli chodzi o możliwości tam pozyskania różnych środków, chętnie służę i będę służył pomocą, wiedzą, doświadczeniem, jak tą wiedzę przekazać dalej do mieszkańców, bo takie są też możliwości, czy ze środków, które Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji dysponuje. Tutaj jako też pracownik, zastępca kierownika Biura Powiatowego.